Poniesiony odkryciem standardu, tem, o którym opowiadałem w zeszłym tygodniu. Jak zwykle, poniesiony optymizmem i hura. Nie pomyślałem, zapomniałem, nie pomyślałem w ogóle. Ale teraz, kiedy minął tydzień, doszedłem do wniosku, że trzeba pokazać kontekst, dla którego, albo w którym to odkrycie faktycznie jest odkryciem. A ten kontekst to profesjonalizm intuicyjny.
Nie bój się ognia i nie bój się gwiazd.
Profesjonalizm intuicyjny to takie pojęcie, które ukułem podczas pracy z profesjonalistami pracującymi z ludźmi. I żeby nie opowiadać o ich doświadczeniach, bo spodziewam się, że zaufali mi, <laughs> żebym tego nie robił, to pomyślałem sobie o tym, że opowiem o tym na moim doświadczeniu, bo profesjonalizm intuicyjny to też coś, co spotkało mnie. Otóż zaczynając swoją pracę w szkole, na początku swojej kariery, kiedy to skończyłem studia, które nauczyły mnie bardzo wiele i za mało, trafiłem do instytucji, w której wszyscy już wszystko wiedzieli. Mieli wypracowane metody, mieli wypracowane sposoby pracy z osobami uczącymi się, mieli strukturę organizacyjną bardzo dobrze rozwiniętą, bardzo tak stanowczo mogłem w nią wejść, no bo istniała. Byłem też w miejscach, w których jej nie było i to było jeszcze bardziej przerażające. Natomiast myślę sobie tutaj o kilku miejscach, do których trafiłem, gdzie struktura już była. I to jest taka sytuacja, kiedy człowiek, który ma niewiele doświadczeń, innymi słowy jest świeżo po studiach, jest młody i słucha się w tym czasie, w czasie studiowania, w czasie konferencji i tak dalej, różnych ludzi, którzy mówią o tym, w jaki sposób edukacja powinna wyglądać. Kiedy się ich słucha, to łatwo jest w to uwierzyć. Łatwo jest uwierzyć w to, że to jak jest, jest niedobre. Wtedy pamiętam takim podręcznikiem do tego, jak zrobić edukację przyszłości, była książka Koniec epoki kredy Aleksandry Pezdy. I myślę sobie, że zaczynając, tak wspominam to, jedną z ważniejszych rzeczy było to, żebym ja sobie wymyślił, w jaki sposób ja chcę robić to, co mam robić. Jakie stosować metody, jakie stosować narzędzia, jak budować relacje, jakie tworzyć postawy, jak wspierać istniejące postawy i tak dalej. Wiadomo, te wszystkie rzeczy, które trzeba robić. Musiałem się zastanowić, jak ja chcę te rzeczy robić.
No i krok po kroku dochodziłem do takiego obrazu tego, jak to powinno wyglądać. Dochodzenie do tego obrazu odbywało się w sposób, z mojej perspektywy dziś, absolutnie karygodny. Dlatego, że głównym moim źródłem informacji na temat tego, jak mi idzie, były osoby, z którymi pracowałem, osoby, które uczyły się ze mną, a nie inne osoby, które uczą. W związku z tym wpadałem na jakiś pomysł, który zwykle był inspirowany tym, co usłyszałem na temat tego, jak edukacja nie powinna wyglądać, no to sobie powiedziałem, dobra, to tego nie będę robił. Moi uczący się reagowali albo optymizmem, albo obojętnością, a wtedy, kiedy reagowali niezadowoleniem, potrafiłem sobie to wytłumaczyć, że to są osoby, które przywykły do starego sposobu uczenia, w związku z tym mają opór na to, co nowe, a wtedy uważałem, że jak nowe, to lepsze. No i tak rzadko bywały u mnie w sali inne osoby uczące. Głównie koncentrowałem się na tym, co mówią inne osoby, które się uczą. I doszedłem do takiego wniosku, że ten konglomerat moich umiejętności, tego jak naturalny jestem, jak łatwo wchodzę w relacje, jak łatwo buduję atmosferę w trakcie zajęć, że to jest mój sposób i ten sposób jest najlepszy. No bo jest mój, no i bo nie narzekają. A nawet jeśli narzekają, to potrafię sobie wytłumaczyć, że to jest ich problem, a nie mój. W związku z tym z dużą łatwością, bardzo szybko znalazłem się w takich okolicznościach, w których mogłem myśleć o sobie, że w miejscu, w którym jestem, jestem z boskiego nadania najlepszą rzeczą, która się mogła w edukacji tych konkretnych młodych ludzi wydarzyć. W związku z tym muszę się wzmacniać na tej pozycji i jednocześnie to przekonanie wzmacniało mnie na tej pozycji. To procedura autouwodzenia, takiego mamienia siebie, że tak jak robię jest dobrze, bo jest naturalnie, bo to wynika ze mnie i tak dalej, i tak dalej. Natomiast jedną z ważniejszych rzeczy, które zgodnie z ówczesnym, ale trwającym do dziś sposobem narracji w internecie, w książkach, w tej przestrzeni dookoła edukacji, zgodnie z tą narracją pierwszą rzeczą, którą trzeba było zdetronizować, zepsuć, podeptać i opluć, było ocenianie. Nie wolno przecież oceniać, no bo w jaki sposób ta pięciostopniowa skala miałaby odzwierciedlać różnorodność starań, wysiłków bardzo różniących się od siebie osób. I ja w to uwierzyłem. Ja w to uwierzyłem tak głęboko, że sam wielokrotnie siadając do oceniania czułem, że robię coś niedobrego, że robię coś niesprawiedliwego, że robię coś, co krzywdzi, że robię coś, czego nie chcę robić. I lata mijały. Mijały lata i mijały miejsca, w których uczyłem, zmieniały się osoby, które uczyłem, zmieniały się przedmioty, ale jedna rzecz się nie zmieniała. To moje absolutne przekonanie, że ocenianie jest złe i że ocenianie jest czymś, co krzywdzi. I im dłużej to trwało, tym bardziej wytwarzałem sobie metody omijania oceniania. Takiego oceniania bardzo szybko, takiego na odwal się, tak żeby wiecie, coś tam było w tym dzienniku, ale tak naprawdę między nami jest okej. I teraz, przez ten tydzień, kiedy miałem chwilę, żeby o tym pomyśleć, przypomniały mi się sytuacje, no bo nasza pamięć tak działa, że jak czegoś w niej szukamy, to zawsze coś w niej znajdziemy. Przypomniały mi się sytuacje, w których moi uczący się błagali o oceny. A ja przecież wiem, że nie wolno oceniać, no bo jestem nowoczesny, w związku z tym dobry. Nie dawałem im pytań podobnych do tych, które będą na egzaminie. Nie zadawałem im zadań domowych, nie zadawałem im prac, które mają ćwiczyć w nich umiejętność zdawania egzaminu. Nie zadawałem im takich prac i w sali, i samodzielnie. Dlaczego? Dlatego, że byłem absolutnie przekonany, że jesteśmy w świątyni wiedzy i te zadanka w ogóle nic nam nie dają, że trzeba po prostu kąpać się we wspaniałości nauki i pogłębiać ją, i ja jestem po to, żeby ich zafascynować, żeby ich wciągnąć, żeby ich zainspirować, a absolutnie nie po to, żeby ich oceniać i żeby im dawać poniżające zadania podobne do tych, które będą na maturze. Dzisiaj, jak sobie o tym myślę, niedobrze. Niedobrze, ale przez wiele lat byłem przekonany, że to właśnie tak trzeba robić. Że trzeba ten system oszukiwać, że trzeba się ochronić przed ocenianiem i przed kilkoma innymi rzeczami, o których pewnie jeszcze kiedyś będzie okazja, żeby tutaj opowiedzieć. Natomiast teraz, kiedy spróbowałem wytworzyć standard, zobaczyłem, że profesjonalizm intuicyjny, który mnie otoczył, którym się otoczyłem raczej, bo to nie on zrobił mi, tylko ja zrobiłem to sobie nim. Ten profesjonalizm intuicyjny spowodował, że ja stanąłem na tronie, że ja przecież wiem, że ja przecież jestem dobrym nauczycielem, no bo nie zmuszam, bo nie zadaję, bo nie oceniam.
I myślę sobie o wielu osobach, które dały się uwieść samemu sobie, swojemu intuicyjnemu profesjonalizmowi. To są zwykle te osoby, które dokładnie wiedzą, jak edukacja powinna wyglądać. To są te osoby, które z YouTube'a, ale jednak ex cathedra, mówią, co w szkole jest źle. Mówią, w jaki sposób należy ją zreformować, albo nawet nie mówią, że należy ją zreformować, tylko po prostu chepią wszystkich, a zwłaszcza za idiotyczne ocenianie. I kiedy myślę sobie o tym, dlaczego mnie to tak denerwuje, dlaczego jak szukam sobie na YouTubie innych kanałów, które traktują o edukacji, moglibyśmy rozmawiać ze sobą i tak dalej. Dlaczego mnie tak strasznie denerwują ci ludzie? Albo to, co oni mówią. No właśnie, byłem przekonany, że denerwuje mnie to, że mówią ex cathedra, że mówią o rozwiązaniach, że myślą, że mają rozwiązania. Natomiast teraz w tym tygodniu, jak o tym myślę, no to dochodzę do wniosku, że oni mnie denerwują, bo oni mnie detronizują, bo oni wiedzą lepiej. A przecież wiadomo, że jeśli ktoś wie lepiej, to ja. I poczułem to i to mnie ukuło. I to wtedy, kiedy mnie to ukuło, zobaczyłem, że profesjonalizm intuicyjny powoduje, że sami stawiamy się na piedestale. Że ten intuicyjnie wytworzony zestaw metod, relacji, sposobu bycia w klasie i tak dalej, że jest doskonały. On jest doskonały, bo nie da się go z niczym porównać, bo nie ma standardu. On musi być albo doskonały, albo beznadziejny. I spodziewam się, że jest duża grupa osób, dla których ich profesjonalizm intuicyjny jest kamieniem u nogi, który ciągnie ich na dno. I to jak mówię na dno, mam na myśli i depresję, i wypalenie zawodowe, i zwiększa gotowość do bycia agresywnym i do krzywdzenia osób, które się uczą. Więc myślę sobie, że profesjonalizm intuicyjny, niezależnie od tego, czy nas wywyższa, czy nas topi, to odsuwa nas od ludzi i odsuwa nas od rzeczywistości. I ta odległość od rzeczywistości była mi potrzebna przez wiele lat mojej nauki, mojego uczenia. Była mi potrzebna, dlatego że nie byłem w stanie stanąć przed sobą i powiedzieć, no nie wiesz, jak to robić. Nie jesteś w stanie wytłumaczyć, dlaczego tak jest. Jednym z najbardziej przerażających wyobrażeń w mojej karierze było, jak przyjdzie osoba, którą uczę i zapyta, dlaczego taka ocena. <laughs> No i co jej powiem, bo tak? Bo taką masz duszę, bo widziałem, jak się starasz, albo widziałem, że się nie starasz, albo bo cokolwiek innego. No nie miałem konkretnego argumentu. W związku z tym moje ocenianie zawsze można było podważyć. Te rady na koniec semestru były przerażające, no bo ktoś mógł powiedzieć, a dlaczego pan, panie kolego, wystawił tutaj 4,5? I ja bym powiedział, no bo tak i co? Natomiast dawało mi to taką możliwość, żeby budować trochę nierealną i trochę spoufałą relację z uczącymi się. Ja was nie będę oceniał. Ja was tak ocenię, że będziecie zadowoleni. Ja tylko jak nie przyniesiecie prac albo w ogóle nie będziecie chodzić na zajęciach, no to wtedy można nie zdać. Ale generalnie wszyscy gdzieś tam jesteście bezpieczni, jeśli chodzi o ocenianie. Nie byli bezpieczni, bo oni nie dostali informacji o tym, czego się nauczyli. Oni dostali człowieka, który był zafascynowany wiedzą, który ciągnął po prostu tabun ludzi jakąś tam swoją charyzmą, ale no oni nie wiedzieli, co oni potrafią. Oni wiedzieli, że się świetnie bawili. I to była jedna z ważniejszych rzeczy, które pamiętam ze wszystkich takich ewaluacji, gdzie pytałem moich uczących się, co zapamiętali. No, że było fajnie, że była dobra atmosfera. No świetnie, ale czego się nauczyliście? A czegoś tam, nie? I tam zawsze padało jakieś takie maleństwo. I ja się tym syciłem i to było dla mnie wystarczające. Natomiast nie powinno być. Nie powinno być dlatego, że profesjonalizm kropka wymaga tego, żeby robić, wiedzieć, dlaczego tak się robi i potrafić to powtórzyć. Profesjonalizm intuicyjny pozwala nie utonąć. Pozwala domyślać się, jak się powinno zareagować w sytuacji. Profesjonalizm intuicyjny jest wykańczający. I profesjonalizm intuicyjny ciągle koncentruje nas na tym, czy nas chwalą, czy nas nie chwalą. A jak nas nie chwalą, to jak zrobić tak, żeby to jednak była pochwała? Żeby jednak sobie powiedzieć, że to są ludzie, którzy fetyszyzują status quo, że oni są zastani, starzy, niedobrzy, tak? I nawet samo to, że nas krytykują, jest informacją o tym, że dobrze robimy. Profesjonalizm intuicyjny odebrał mi i spodziewam się, że odbiera bardzo wielu osobom spokój. Powoduje, że jesteśmy ciągle w niepewności. Czy to, co ja umiem, wystarczy? Czy ja teraz muszę nagle nauczyć się czegoś nowego, żeby tylko uzyskać od moich uczących się kolejną pochwałę? Myślę sobie, że wytworzenie sobie standardu Niedoskonałego, absolutnie niedoskonałego, ale jakiegoś, takiego, który jest powtarzalny, powoduje, że jesteśmy w stanie z innymi uczącymi mówić o tym, co my robimy. Żeby mówić o tym, co cenimy w osobach, które uczymy. Co cenimy w ich pracach. Bo jedną z ważniejszych rzeczy jest to, że tak jak zadaniem każdej osoby profesjonalnie pracującej z ludźmi jest to, żeby oddzielić to, co robię, od tego, kim jestem. Tak samo trzeba oddzielić to, co robią nasi uczący się, od tego, kim są. Oni mogą być przemiłymi, cudownymi, otwartymi, twórczymi, ale nie umieć dzielić. Jak myślę sobie o takich kompetencjach, które powinien mieć psycholog, to jedną z nich, możesz się zaśmiać, nie ma sprawy. Jedną z nich jest umiejętność powiedzenia dzień dobry. Umiejętność takiego powiedzenia dzień dobry, które otworzy sytuację, które spowoduje, że człowiek po drugiej stronie tego dzień dobry uwierzy, że ten dzień może być dobry. Takie powiedzenie dzień dobry, które zbuduje atmosferę. I teraz ja nie mogę wypuścić do pracy z klientami człowieka, który nie potrafi powiedzieć dzień dobry. Mimo tego, że jest mnóstwo profesjonalistów pracujących z ludźmi, lekarzy, prawników, psychologów, pedagogów i tak dalej, którzy nie mówią dzień dobry. Albo nie mówią go w taki sposób, jak się powinno. Ale nawet są tacy, którzy nie mówią tego w ogóle. I teraz to nie jest tak, że ja przez niepowiedzenie dzień dobry skreślam osobę, ale skreślam tą interakcję. Ja nie chcę chodzić do psychologa, który w trakcie studiów był doceniany za to, kim jest. Ja chcę chodzić do psychologa, który w trakcie studiów dowiedział się, co potrafi, a czego nie. Tak samo chcę chodzić do chirurga, który nie słyszał o tym, że ma piękne ręce, a kroić się jeszcze nauczy. Nie chcę chodzić do fryzjera, który miał łatwo w trakcie swojej nauki. Chcę chodzić do ludzi, którzy przeżyli pewną drogę, przeszli pewien kawałek. Mam też bardzo komfortową sytuację, dlatego że uczę osoby, jak być psychologami. A nie każdy musi być psychologiem. Trochę trudniej jest wtedy, kiedy uczymy w szkołach podstawowych, ponadpodstawowych, no bo jednak to trzeba skończyć, tak? Natomiast później nie trzeba. Więc to nie chodzi o to, że ja oceniam osobę. Ja oceniam to, co ta osoba zrobiła. Staję z nią w jednym rzędzie, z moim standardem i razem patrzymy na to, co ta osoba zrobiła. Jedną z ważniejszych zmian, które zobaczyłem teraz, jest to, że kiedy oceniałem kiedyś, to wyobrażałem sobie, że jestem ja, Wykonana praca i ta osoba. I ja jakoś przez tą pracę muszę się dostać do tej osoby. Że ja muszę ją nieomalże zdiagnozować na podstawie tego, co ona mi dostarczyła. Natomiast teraz widzę, że jeśli ja mam standard, który jest komunikowalny, który ja jestem w stanie tej osobie opowiedzieć, to my jesteśmy w stanie razem popatrzeć na tą pracę. My jesteśmy w stanie razem się jej przyjrzeć. I to powoduje, że ja jestem profesjonalnym oparciem dla tej osoby, a nie kimś, kto wygląda jak profesjonalista, bo zalewa rzeką ciekawości. Wciąż, wciąż denerwuje mnie to, kiedy ludzie dają się omamić profesjonalizmowi intuicyjnemu. To jest taka zasłona dymna, którą uczący zasłaniają sobie swoich uczących się. To jest taki smokescreen, który wrzucają do sali i widzą tylko to, co chcą. A najlepsze jest to, że ludzie, którzy wiedzą, jak edukacja powinna wyglądać, to są zwykle osoby, które w tym semestrze mają bardzo mało zajęć, albo nigdy nie przeprowadziły nawet kwadransa zajęć z żywym, młodym człowiekiem. I to, co widzą, patrząc na szkołę z zewnątrz, to ta zasłona dymna. To ten dym, który my robimy. To ten intuicyjny profesjonalizm, który jest wynoszony na piedestał, tylko dlatego, że przeczy pewnym standardom, które ogólnie uznaliśmy za krzywdzące. Tak jak z tym nieszczęsnym ocenianiem. Jak ciągle mówimy o tym, żeby nie oceniać i ciągle od ponad 100 lat oceniamy, to może nie jest tak, że trzeba nie oceniać, tylko trzeba oceniać dobrze. W sensie nie dawać piątki, tylko wykonywać proces oceniania dobrze. Wytworzyć standard, stawiać osoby po tej samej stronie, rozmawiać z nimi o tym, czego się nauczyły, co wytworzyły, jakie to dla nich jest i jak chcą to robić w przyszłości. Może to nie chodzi o to, żeby nie oceniać. Po prostu. Myślę sobie teraz, no bo wcześniej absolutnie byłem przekonany, że nie wolno oceniać i w ogóle ex cathedra byłem w stanie mówić. Na szczęście jakby byłem na tyle stłamszony na on czas, że nie byłem w stanie mówić. Ale dziś już widzę, że gdybym wtedy głosił przekonanie, że należy nie oceniać, to dziś musiałbym się z tego wycofać. I dobrze, no bo przecież jakby rozwój polega na tym, że się zmieniamy, a nie, że jesteśmy coraz bardziej tacy sami. Więc jest jeszcze jedna sprawa. Jest jeszcze jedna sprawa, która jest w stanie anulować cały ten film i w ogóle cały ten kanał. I trzeba sobie to powiedzieć. Jest pewnego rodzaju, ja mam takie przekonanie, że robota uświęca. Że jak ktoś pracuje, to ta praca go ochroni przed ucieczką od rzeczywistości, przed autouwodzeniem. Mam takie przekonanie, że jeśli ktoś nie ma refleksji, ja absolutnie nie zachęcam do tego, żeby pozbawić się refleksji, tylko jestem w stanie sobie wyobrazić kogoś, kto bezrefleksyjnie, codziennie, przez tyle godzin, ile ma tam w pensum, wykonuje swoją robotę i ta robota go nauczy, jak ją wykonywać. To nie wytworzy profesjonalizmu, kropka. To wytworzy profesjonalizm, no właśnie, intuicyjny. Jeśli nie będziemy mieli żadnej refleksji na ten temat, to to będzie działać. I te osoby będą, im więcej będą miały praktyki, tym więcej, tym skuteczniej będą uczyć i może nawet wskoczą na ten poziom profesjonalizmu. Tylko to jest samotna droga. Droga wymyślona, albo inaczej, wytworzona przez porzucenie tych osób, które uczą. Wymyśl sobie, jak masz to robić. Bądź sobą, buduj relacje i tak dalej. No nie! Za krótko, nawet jeśli ktoś będzie uczył 60 lat, to jest za krótko, żeby bez refleksji wytworzyć profesjonalizm w edukacji. A najgorsze jest to, że osoby, które faktycznie wejdą na ten poziom profesjonalizmu, zaczynają być traktowane jak zagrożenie, jak przemądrzalcy, jak osoby, które odbierają twórczość nauczycielom, odbierają możliwość docenienia człowieka takiego, jakim on jest. No nie. No nie. I w końcu. Myślę sobie, że profesjonalizm, kropka, wymaga tego, żeby zgodzić się z tym, że są na świecie inni profesjonaliści. Że są inni ludzie, którzy dobrze robią robotę. Profesjonalizm, kropka, wymaga tego, żeby się zdetronizować. Żeby nie porównywać się do innych, w sensie jestem lepszy, gorszy, a zwykle lepszy, tylko żeby patrzeć na innych i patrzeć na pracę, która jest do wykonania, a nie na to, jak ta praca powoduje, że ja czuję się ze sobą. To jest ważne, ale to nie jest najważniejsze. My nie chodzimy do pracy po to, żeby poczuć się lepiej. My przychodzimy do pracy, żeby zrobić robotę. I wtedy, kiedy myślę sobie o tym, bo znów używam ogólnego pojęcia zrobić robotę. Zrobić robotę polega na trzech rzeczach. Na tej warstwie emocjonalnej, gdzie ja wychodzę i mówię sobie, zrobiłem robotę. I to na poziomie profesjonalizmu intuicyjnego można uzyskać. Ale na poziomie profesjonalizmu kropka trzeba uzyskać wiedzę na temat tego, co zostało zrobione i wiedzę na temat tego, jak to powtórzyć. I jak mamy te trzy rzeczy, czuję, że zrobiłem robotę, wiem, że zrobiłem robotę i jestem w stanie to jutro powtórzyć, to wtedy możemy mówić o tym, że ktoś jest profesjonalistą. Kropka.
Wydaje mi się, że profesjonalizm kropka to dużo więcej niż tylko ocenianie. Pewnie te refleksje będą wracać. Do zobaczenia.